Revival would come to your school in Jesus' name.
Przebudzenie przyjdzie do twojej szkoły w imię Jezusa. Od około ósmego dwunastego roku życia cierpiałam na depresję.
Since I was twelve to eight, I suffered with depression and always wanting to kill myself or kill other people.
I ciągle chciałam zabić siebie albo innych ludzi.
And I've never loved people at all.
I nigdy nie kochałam ludzi w ogóle.
I always had like a hatred.
Zawsze miałam w sobie nienawiść.
If someone were to make me mad or I were to stub my toe on something, immediately like demonic thoughts would come in my head.
Jeśli ktoś mnie zdenerwował albo uderzyłam się w palec u nogi, natychmiast pojawiały się demoniczne myśli w mojej głowie.
It would be like, oh, kill them, gut them out, kill myself, or jump out of the window.
To było jak, o, zabij ich, pozbądź się ich, zabij się albo wyskocz przez okno.
And I would always go into the room.
I zawsze szłam do pokoju i albo się cięłam, albo uderzałam głową o coś.
I would either cut myself or bang my head. My head would be like so swollen.
Moja głowa była wtedy bardzo spuchnięta.
I was a hundred forty-five pounds, but my head looked like I was like two hundred pounds.
Ważyłam sześćdziesiąt sześć kilogramów, ale moja głowa wyglądała, jakbym ważyła dziewięćdziesiąt.
I would always like bang it and hit it on like the door, like go in the bathroom and punch myself.
Bo zawsze uderzałam nią o drzwi. Szłam do łazienki i waliłam nią o drzwi.
I just like was never free.
Nigdy nie byłam wolna.
And then one day my mom, she saw like a Spanish video, not even an English video of Apostle in her room.
Aż pewnego dnia moja mama zobaczyła hiszpańskie wideo, nawet nie angielskie, z apostoł w swoim pokoju i zobaczyłam zmianę w mojej mamie.
And I saw like a shift in my mom. I wanted what my mom had. She had shared her testimony, and I had went up to her room after, and she showed me what it was, and I threw away all my collections that were worth like thousands of dollars of things I idolized more than God.
Chciałam mieć to, co miała moja mama. Podzieliła się swoim świadectwem, poszłam do jej pokoju, a ona mi ten film pokazała. Wyrzuciłam wtedy wszystkie moje kolekcje warte tysiące dolarów.
'Cause for a young age, I just never believed in God, even though I was Pentecostal.
Były dla mnie ważniejsze niż Bóg, bo od młodego wieku nie wierzyłam w Boga.
Um, I saw people touched by the power of God, but never how I saw at your church.
Chociaż byłam zielonoświątkowcem, widziałam ludzi dotkniętych mocą Bożą, ale nigdy tak jak w waszym kościele.
When I had got free of that, we had finally decided to come.
Gdy zostałam częściowo uwolniona, zdecydowaliśmy się tu przyjść i po tym zostałam w końcu uwolniona ze wszystkiego.
After that, I had finally been delivered of everything. I haven't suffered from demonic depression at all.
Nie cierpiałam już na demoniczną depresję, wszystkie myśli odeszły.
All the thoughts went away. I have never like thought about hurting someone else.
Nigdy już nie myślałam o tym, żeby kogoś skrzywdzić.
There would be like spurges of anger, but with your teachings, I just like reject them, and like they had to go, <laughs> so they're not come back.
Czasem pojawiały się napady złości, ale dzięki twoim nauczaniom po prostu je odrzucałam. I musiały odejść, więc nie wracały. Twoje nauczania były dla mnie bardzo łatwe do zrozumienia, więc nawet w wieku szesnastu lat szybko je zrozumiałam.
Your teachings were very easy for me to catch on to. So even when I was sixteen and I came, I understood very quick, and my little sister did too.
Moja młodsza siostra też miała dziewięć lat i od razu wiedziałyśmy, żeby odrzucać złe myśli.
She was nine, and we immediately knew to reject like the evil thoughts. We had went to Flourish.
Wcześniej poszłyśmy na Flourish, cierpiałam wtedy na silniejszą demoniczną opresję ze strony demonów, których imion nie znałam, jak Baal.
I was suffering of more demonic oppression at that time, of evil names that I didn't know about, Baal or all. I didn't know who that was at all.
Nie wiedziałam, kto to był.
I couldn't sleep. At Flourish, I was delivered of that.
Nie mogłam spać.
At this time at a Rise and Shine conference, I was so expectant.
Podczas Flourish zostałam z tego uwolniona.
This week I was hoeing the garden.
Podczas tej konferencji Rise and Shine byłam pełna oczekiwania.
I hurt my collarbone, and I had went to go pay for my mom to get nails done, and you know how they have massage chairs.
W tym tygodniu pracowałam w ogrodzie i nadwyrężyłam obojczyk.
I was like crying out in pain, like when the massage chairs were like touching it.
Poszłam zapłacić za paznokcie mojej mamy i wiesz, jak mają te fotele do masażu.
And at a Rise and Shine, when you said at the last session, grab your miracle, I grabbed it and I couldn't <laughs>
Płakałam z bólu, gdy fotele masujące dotykały tego miejsca. Na Arise and Shine, kiedy powiedziałaś na ostatniej sesji, żeby chwycić swój cud, chwyciłam go i nie puściłam.
like, and yeah, now I could like, it doesn't hurt anymore.
Teraz mogę, zobacz. Już nie boli.
Hallelujah! You were such a bright light. How old are you now?
Jesteś takim jasnym światłem. Ile masz teraz lat?
seventeen. God is sending you out into your school to be a bright light.
siedemnaście. Bóg posyła cię do twojej szkoły, byś była jasnym światłem.
I release this impartation of anointing that God would use you more powerfully.
Uwalniam to namaszczenie, by Bóg używał cię jeszcze potężniej.
Your light would shine brighter, and revival would come to your school in Jesus' name.
Niech twoje światło świeci jaśniej i niech przebudzenie przyjdzie do twojej szkoły w imię Jezusa.
<laughs> Hallelujah. Hallelujah.